Dzień dobry, dzień dobry w nowym dniu. W antykwariacie mamy wszystkie działy, jakie tylko da się wymyślić, piśmiennictwa. Dziś może takie książki trochę, które mogłyby się wydawać lekko kuriozalne, a jednak one są, proszę Państwa. Ślimaki siedliska młodych olszyn wyspy Bąsak trafi do działu zoologia, czyli biologia. Unaczynienie skóry u jaszczurki zwinki trafi do tego samego działu. Badania antropologiczne młodzieży męskiej szkół średnich ogólnokształcących i zawodowych rejonu Pomorza i Kujaw. Badania antropologiczne, antropologia to dział biologii, więc będzie tak samo. Święta Barbara, twój patron, do działu religie, duchowość, wiara. Zbrodnia Oskara Slatera trafi do kryminałów. No i Krystyna, córka Lawransa, najchętniej trafiłaby na moją osobistą półkę, ponieważ już tyle osób mi tę książkę polecało, łącznie z autorką Małgorzatą Musierowicz w swoich książkach o Borejkach, że y, chyba zabiorę ją do domu i mam nadzieję, że zacznę czytać wkrótce. Y, na pewno skandynawska i na pewno jest wątek miłosny, czyli dwie rzeczy potrzebne dla mnie do dobrej, wciągającej lektury. Y, polecam książki z naszego antykwariatu. Jak skończę czytać, będzie można kupować.